Wtedy to były czasy. Także, hej, witajcie myszki, ja jestem LolczuPL, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dziś sobie zagramy U H C na serwerze KoksCraft. Ym, na KoksCrafcie gram dlatego, ponieważ jest mniej cheaterów. No dobra, to akurat żartuję, bo to jest serwer non-premium, to jest milion cheaterów. Ale dlatego, że mam normalny ping i nie gram na serwerze amerykańskim, jakim jest Hypixel. I nie mam stałego stu czterdziestu pingu, tylko mam zwykłe sześćdziesiąt, znaczy teraz osiemdziesiąt. Nie wiem czemu, ale mam osiemdziesiąt, no trudno. Długo się cieszę, czeka dość na rozpoczęcie tej gry. Dobra. <clears throat> Zaczynamy. Jedna z niewielu gier U H C, jak jeszcze grałem, tym bardziej na tym serwerze. Trochę grałem, ale to ledwo co. Możecie mi sobie pisać w komentarzach, jakie taktyki są najlepsze na U H C, bo nie umiem w to grać szczerze. Szybki survival, survival, gdzie po prostu trzeba się nawalać. Co za chłop mi zabiera, no. Ajajaj. Bierzemy sobie wungiel, żeby sobie potem przepalić żelazko. Na dwanaście wystarczy. Inaczej nie za dużo. Cave'a, szukamy cave'a. Wow, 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 wow. Dobra. Schodzimy. Mam nadzieję, że to nie będzie X-rayowców, bo dużo takich spotykałem, jak sobie grałem tak pojedynczo. To dużo było takich w full secie diaksowym. Tylko że to tak po chwili grania, nie tak od razu. Znaczy, nie tak po dłuższym czasie, tylko wiesz, od razu. Żelazo i X-ray lecą. Nienawidzę czegoś takiego. Poza tym makra jest dużo. Też tego nienawidzę. Kiedyś też grałem na makro, ale przestałem. Teraz myślę, że to jest największe ścierwo. Ale grałem tak wtedy, bo wtedy <laughs> jeszcze każdy tak grał. Nikt nie klikał normal, jitter klikiem albo butterfly, klikiem też. Wtedy to...
To były czasy.
Nie wierzę. Było Boże. Ho, ho, ho. Matko bosko. Ja pierdzielę, coś. Jeszcze nigdy nie miałem tej sytuacji. Dobra, łapeczka w górę za to. Co to było? Jaki fart. Ja pierdzielę. Dobrze, że nie do lawy. Ogólnie zapraszam również na mojego TikToka LolczuPL, ale teraz zacząłem napisać memy, bo się nie udało mi w jakikolwiek sposób, co jest. Nie, nie mogłem się w jakikolwiek sposób wybić. Pierwszy odcinek poszedł, bo uczyłem się. Znaczy pierwszy TikTok poszedł, bo uczyłem się e, e, Godbridge'a. Ten akurat poszedł nieźle, bo pięćset wyświetleń miał. Ale reszta szczerze, no załamka, załamka. Totalnie nic. Dlatego zacząłem nastawiać memy. Możecie sobie patrzeć nawet na tym. <laughs> Dobra, dobra. O, dziękuję, wodo, jesteś świetna. To ona mnie uratowała przed tym spadkiem żenującym. O, w komentarzach też możecie napisać w sumie, czy wolicie Bed Warsy, czy Skywars, czy tak jak wcześniej robiłem montaże, to jak tylko chcecie. Teraz taki odcinek, żeby trochę po polsku zacząć <laughs> robić tych odcinków, bo ogólnie większość moich filmów leci jakby jest po angielsku. W sensie tytuły i te ten. O to mi bardziej chodzi. Więc jak ja dawno lapisu nie spotykałem na tej wersji. What the fuck? Esa. Ale fart w ogóle. Dobra, wystarczy tyle żelazo. What the fuck? Co jest? Ja mam X-raya chyba. Ho, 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 ho. No i tak nic z tego nie skraftuję. Diamentowy kilof mi się średnio przyda. Ha.
Może tu jeszcze jakiś... Gdzie jest targeted block? Tutaj nie ma, nie wiem. Albo nie widziałem, jestem ślepy po prostu. Dobra, zaczniemy przepalać już to. Co to było? Muzyka z lawy? Dobra. Wędki nie mam, tak. Idziemy na powierzchnię. A jedzonka nie przepaliłem, dobra, jeszcze nie idziemy. Widzimy się, jak przepalę żelazko. Znaczy jedzenie, tak. Przepalę jedzenie. Poza tym słodki pingwinek na ramieniu. Hihi. Wejdziemy tam na samą górę, albo nie, tutaj będzie bliżej. Ej. Wracamy po jedzonko i chyba wychodzimy. Chyba na pewno. Mam nadzieję, że naprawdę żadnego X-rayowca nie będzie, bo się popłaczę. Okej. Po liście teraz, po liście. I P rozpoczęte. Nie wiem, o wszystkim pamiętałem, no ale jednak nie o wszystkim, bo nie przepaliłem złota. Pierwsza bitka. Mamy. Proste. O, kilofik miał. Niepotrzebnie go robił, dla mnie by było. Mamy heada. Przepalimy sobie jeszcze. No dobra, zrobię sobie. No, jak król. Zrobimy sobie, zjemy od razu gapika. Czy z was wypadają nici? O, on miał nici. Albo to ja ją wywaliłem, tak mi się wydaje. Wiem, że z owiec wypadają, ale czy skór? Chyba nie. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze jednego gapika. Tutaj, dobra. Piece bierzemy. Nie ma nikogo w pobliżu, jest dobrze. Dobra, co puste wiadro. Idziemy szukać owiec po wędkę. Będzie git. O, Endermanik. Look at me. Follow me. <laughs> O, dwóch. O, druga. Ja! Ale ja mam farta na tym U H C teraz. Tylko żeby nie trafić na X-rayowca ani na cheatera i będzie fajnie. Dobra. Idziemy na zero zero, bo tam na pewno będą ludzie. Ja pierdolę. Uwaga, water skill na U H C. Ja pierdolę, jestem głupi. Dobra, no bez sensu zrobiłem totalnie. Aaaa. Nie lubię tego biomu, jest ohydny i dlatego górzysty. To się nie wiem, czy tak jest normalnie, ale tutaj się taki wygenerował.
Dobra, nie będę ryzykował. Nie, dobra, ja... Nie, mój movement, matko boska. Idę się zażalić do profesora. Dobra, teraz jest dobrze. Jezus Maria. Jest, mamy. Oj, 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 dobra, to tutaj będzie. Mam jeszcze heada, więc dobra, na luzie. Skill nie leży, to nie jest ciężkie. Jezus, na farcie, na takim farcie, że to jest też niemożliwe. O, matko bosko. Ciekawy cave. Zaskoczenia, zaskoczenia. Dobra, perełkę trzeba było wykorzystać. Kurde, co ja zrobiłem? Niepotrzebnie się w niego wpierdzielałem. No trudno. Ajajaj. Także to był mój skill W H C na KoksCrafcie. Jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków bądź z Bedwarsów, napiszcie komentarz, zostawcie łapeczkę w górę, oczywiście subika. Będę wam bardzo wdzięczny. No i co? <laughs> Chyba tyle. Dziękuję za oglądanie. Na razie.